Witam wszystkich. Jeszcze zobaczymy sobie przed załamaniem pogody, jak wyglądają uprawy. Yy, patrzcie, tak wygląda prognoza pogody. Zobaczcie, już minus jeden, minus dwa, a było minus cztery, minus pięć pokazywało. Cały czas się zmienia, o zaraz trzynaście. No to już jest wiosna, także to, to, to nie będzie tak, że yy, będzie coraz <laughs> gorsze załamanie pogody, tylko trzeba się sposować, no, spodziewać, że może być, ale nie jakieś tam duże. Yy, zobaczcie, tutaj w Hrubieszowie tak wygląda rzepak, który właśnie potraktowałem. Tu jest za, za, za ciszu to zobaczcie, tu jest za ciszu, to on ma już, patrzcie, dwadzieścia, tu ze trzydzieści centymetrów ma. Ze trzydzieści centymetrów i tak wygląda po opryskaniu. Tutaj troszeczkę gorszy, aczkolwiek mi tutaj coś siewnik szwankował. Tu pierwsze siewie zaczynałem, no tak wygląda tak dziwnie. Yy, tu mi coś się sypało całkowicie, taki rządek się sypał, tam się coś nie sypało. Yy, no, odwraca się do słoneczka. No i co? Zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Widzicie, o, w tym rządku, zobaczcie, jak on do góry się wypiął, bo tutaj no sypało się całym gardłem, że tak powiem. O, popękany jest? Nie jest jeszcze. Aczkolwiek pamiętam kiedyś yy, popękał i nie było mrozów, bo za szybki przyrost miał. W ciągu kilku dni yy, uskoczył o tam o dwadzieścia trzydzieści centymetrów. Kiedyś tak było właśnie. Zobaczymy jeszcze pszenicę, a pszenicy nie ten. Pszenicy nie pryskałem, bo mówiłem, że może pojadę pszenicę popryskać, ale nie, jednak nie pojechałem. Bo wiem, że pszenica gorzej to znosi. Żółte końcówki się robią i gorzej to znosi. A wszędzie już widzę w internecie, że śniegi. No u nas też ma być jutro, pewnie będzie biało. Yy, tak. Tu jest pszeniczka siana najpóźniej, na końcu, na samym końcu. O, ziemię już zakryła, ładnie, ładnie wygląda. Ale jest malutka. A pokażę wam tą, co siałem na samym początku. Tu jeszcze spojrzę na rzepak wujka. On też jest, nie jest stąd, więc będzie chciał pewnie mieć pogląd, jak wygląda. O, tylko że tutaj cała ziemia jest zakryta, nie? I jak się pryska, to, to pryska całość uprawy.
O, a tu moja pszeniczka, to co miałem właśnie pryskać. Rubikon od nasiona Szymański. Zobaczcie. Piękności. Piękności. A, się gęsto zrobiła. O, dwuliścienny trzeba będzie chyba poprawić. Ale nie, tutaj nie mam co patrzeć, przecież to jest poprzeczka. <laughs> O, nie, nie jest gęsta. No, ale zobaczcie, no coś tam na dole widać. Jakieś choróbsk, choróbska. No, nieciekawie to wygląda. Ale o, zobaczcie, jedna roślinka. Raz, tutaj są rozkrzewienia wiosenne, dwa chyba. Albo to nie są rozkrzewienia wiosenne, tutaj są jakieś delikatniejsze, to może to. Ale jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć rozkrzewień. No pięknie to wygląda. No i powiem wam, R S M robi robotę. Telefon wyrzuciłem <laughs> z ręki. R S M robi robotę. Może na kamerze tego nie widać, ale ona jest... Widać ten kolor taki ciemny. No mocznik. Mocznik jednak... Jednak robi robotę, nie? Jest taka ciemna. No to nic, jeszcze się zdąży. O teraz e, po tych przymrozkach zaraz pójdzie regulacja na te właśnie, to są te pierwsze siane, nie? Regulacja pójdzie e, na tą pszeniczkę i grzybóweczka i będzie dobrze. Kurde, tak mi się nie chce. Tak mi się nie chce na dworze nic siedzieć. O, miętuski. Ciastka jakieś. Yy, tak mi się nie chce na dworze siedzieć, znaczy siedzieć, no coś robić, że tak jest zimno, że normalnie masakra. Zobaczymy, co z tym ssaniem. Mi jeden widz pisał, żeby tutaj zaglądać do, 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 do gaźnika. No ale i tak będę musiał zaraz wyjść, jeszcze póki widno. Coś tam przygotować, chociaż dzisiaj nie ma być jakiegoś wielkiego mrozu, ale trzeba schować opryskiwacz. Dobra, co my tutaj mamy? No jest coś, jakaś elektronika jest. E, tu jest linka od gazu chyba. Tak, tu jest od gazu. Tu jest chyba jakieś ssanie. Ale ja się na tym nie znam. Jakiś przewodzik.
Ten przewodzik jest odcięty. Nie wiem, czy widzicie to. Odcięty i jest w dół. Zagięty. Nie wiem, czy on tak ma być, czy tak ma nie być. Teraz gdzieś lampkę skombinuję. Gdzie ja mam tą lampkę? Tu jest. O, lepiej widać. O, tu jest kabelek, przewodzik odcięty gumowy. Tu jest też jakiś przewodzik. Patrzę, czy coś nie jest uszkodzone. Ale to wygląda, jakby tak miało być chyba. W dół zagięty, żeby tam się mu nic nie dostało. No ale tu jest. A to może być ssanie, o to, nie? A to się wyciąga? Czy to się nie wyciąga? Nie wiem, czy to się wyciąga, czy to się nie wyciąga. Widzicie. Nie znam się, ale, ale się za to zabieram, tak? Jak Grzesiek. O, ten przewodzik ściągniemy. Tu odepniemy. Nie wiem, co to jest też. Przewody idą o tutaj i tu, o, do tej wiązki idą te przewody z tego. To się wyciąga. Jakieś zabezpieczenie chyba jest, nie? O to. Nie ma to jak się nie znać i pchać palce. Coś połamać, coś zepsuć na własne życzenie, nie? Skąd my to znamy? To wygląda, jakby się miało wykręcać, ale to się nie da tego obkręcić tak dookoła. Czekajcie. Zobaczymy.
O! Naprawiłem! Kurde, wystarczy, że tym poruszałem, czaicie? Ale jaja. Ale jaja. Aż mi się gęba cieszy, no. To jest najłatwiejsza naprawa moja ever. Widzicie, czasami jednak w, w, włożyć coś w palce i coś pogrzewać pomaga. Przecież on tak nie palił. Widzieliście, jak on palił. Palił jak gówno. Szczypce. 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 Nie mam tutaj. Knipeksy w ciągniku są. Powiedzcie mi, czy, czy, czy każdy mechanik... Nie, no nie każdy, bo widziałem porządnych mechaników, co mają porządek, ale... Nie wiem dlaczego. Dlaczego jest taki bałagan u mechaników zawsze, burdel. Czy to wiąże się z tym, że te osoby, co brzydko piszą, to mają też i bałagan w garażu? <laughs> Bo ja należę do tych, co brzydko piszą. No, już będzie coś oglądać. Jeden sukces. Film będzie w niedzielę pewnie. Dzisiaj sobota. Zaraz jeszcze sprawdzimy, czy, czy to jest prawda, czy się nie zepsuło. Jak pali! No, jest dwanaście stopni. Wtedy było czternaście i nie chciał zapalić.
Trzeba byłoby do tego paska zajrzeć. No, jakieś dziwne dźwięki z niego się wydają. No. Yy, słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, bo widziałem na TikToku. Widziałem na TikToku, to jest opona Michelin, Michelin, że tu z przodu mają odwrotnie założoną. Yy, czy o tak jak jest założone... No kurde, źle. Faktycznie. Front. I w tą stronę strzałka jest. Czyli on założył mi źle oponę. No, jest w złą stronę założona. Trzeba będzie... Nie wiem, czy to przerzucać, czy nie. O, zgasło. Dobra. Pali, pali. Jeden sukces jest. Popaliłem trochę tych pudełek, kartonów. O, cieplutko od razu to się robi. Eee, słuchajcie, zapalimy od razu W S-kę jeszcze też. Eee, dwanaście stopni. No niepalona w ogóle jest, nie? Niepalona. I tak, ciekawe, ja tym wtedy ją prze... przepompowałem? Czy to nie tym? Chyba tym. O. O, przelałem. Dobra, palimy. Uuu, nie chcę. A, zapaliła. Za trzecim. Za trzecim. Ale fajnie chodzi.
Ale pięknie. Oj. Coś ją zalewa. Ja wiem, co ją zalewa. O. Ten kluczyk popychał tam chyba. Pięknie. Wypalimy, czy nie jeszcze wypali. Jeszcze wypali ten. Z gaźnika ładnie paliwko. pięćdziesiąt cztery siedemset pięćdziesiąt dwa. No i jest śnieżyca. <laughs> Miała być jutro, jest dzisiaj. A czy takie przejściowe widziałem na mapce. Ale jutro może być biało. Muszę schować jeszcze, zrobić tam miejsce, schować ten, tego do garażu. A tego opróżnić z wody jakoś, ile się da, żeby mi korków nie rozwaliło znowu. Spróbuję odkręcić tutaj, zobaczymy, czy tutaj poleci woda. Eee, jeszcze go spróbuję nakry- ponakrywać. No teraz ma nie być dużego mrozu. Ostatnio było przecież yy, dziewięć stopni. O, leci woda. dziewięć stopni było na minusie. Właśnie chciałem zobaczyć, jak to jest. Yy... O, zaworek normalny. A tutaj jest gumka, tak? No. Gumka jest. Membranka taka. O. O, poleciała, widzicie?
O, sobie leci. Eee, tylko sobie założę tak jak ma być. Aha, tu jest otworek na taki jopek, to tędy ma być. Tu sobie położę. Tu są dziury tutaj. No. I co? I tak podkręcamy wszędzie. Znaczy wszędzie, na końcach. Na końcach. Eee, szmatkami przykryję i plandeką tutaj elektrozawory. I będzie git. Najwyżej wyjadę nim yy, i go spróbuję trochę rozłożyć. Tak, żeby powylatywało. Coraz leci. Cały czas leci. Tu nie ma dojścia dobrego. Ale dobra, ruszyło. Gumeczkę trzeba wyciągnąć chyba, bo ona trzyma. Tak, o. Ale coś nie leci. O! Ale wieje. Taki mroźny wiatr. Ale co to, widzicie? Nie ma. Znaczy no, coś tam sobie pokapuje. Tutaj też. Coś tam sobie pokapuje. I tak samo na... Najgorzej tam, gdzie się kończą. Tam, gdzie się kończą te końcówki. O, tutaj sekcja się kończy też. Chociaż tutaj mi nic nie wywaliło, bo to jest przewód gumowy, on inaczej to się poddaje. Tu jest minus dwa, no to może... Ale dobra już. Tak, teraz jak mniejszy mróz, to się przygotuję, a wcześniej jak nadawali większy, to nie do końca się przygotowałem. Wiecie, najłatwiej było zalać R S M-em, ale nie będę R S M-u lał na podwórku, żeby tu wyszło, poszło do końca. Eee, niestety nie mam, nie mam tak jak niektórzy, że e, pole za domem, za podwórkiem. No widzicie, tu nic nie leci prawie. O, trochę może, żeby pojechać wylać. Więc o, tak to wygląda. Gdzie jeszcze?
Tam jeszcze, ale tam nie, nie dosięgnę. Z tej drabiny nie dosięgnę. Kurde, ale długi już jest dzień. Zobaczymy. Dosięgnę. Oj, to będzie ostatnia z tej sekcji chyba. Tu jest też przewód. A, a tutaj już nie ma. O, tu lekko było. Co, poleci coś? Czy nie? Coś tam poleci, tylko gumeczkę trzeba zabrać. Wow. Dobra, tutaj położymy. Coś tam poleciało. Idziemy na drugą stronę. Tak samo zrobimy. A tutaj z tyłu? Tutaj z tyłu to jest z dwóch stron. Połączone wszystko tutaj, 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 tutaj. A gdzie jest... A gdzie jest zasilanie? E, gdzie jest zasilanie? No czary jakieś. A! Tu jest zasilanie. Tędy i tędy, i tędy i tędy. Nie wiem, tu trzeba byłoby gdzieś odkręcić ją może. O. Wow! A ale tędy tu się leje. No nie będę już tego tutaj, jak tutaj pokładam, to już nie będę wyjeżdżał i nie będę ten, nie będę jeździł. Jak będzie zamarzać i się rozszerzać, to to jeszcze będzie wyciekać. <laughs> Taka moja teoria. No, teraz się bardziej przygotowałem. Powypuszczałem wodę z belki. I nie wiem, czy w sumie jest sens coś tu cokolwiek nakrywać. Jeszcze jedną rzecz bym zrobił. Podkręcał filtry sekcyjne. Tak, filtry sekcyjne bym podkręcał jeszcze. Ale dziwne, tu jest trzy, a jest siedem.
I tu jest trzy. A gdzie jest czwarty? E, siódmy znaczy. Dziwna sprawa. Teraz dopiero się gapnąłem. A nie, jest to cztery. Tutaj się za belką schowało jedno. Dobra, no. <clears throat> Bo może to jeszcze... Chociaż jak wtedy nie rozsadziło, to teraz rozsadzi. Nie wiem. Dobra, i tak muszę czekać na Magdę. Tylko rękawice muszę wziąć. Eee, żeby potem podkręcać. Tu już nie potrzebuję takiej precyzji. Eee, a na Magdę muszę czekać, żeby tam wstawić rozsiewacz i dopiero ładowarką wstawimy tamten eee, ze zbiornika, tutaj przewód z rozwadniacza. Pompą jeszcze włączyłem, zapaliłem ciągnik, pompą poruszałem, żeby tam wygoniło wszystko. No i tyle. Mamy niedzielę, jeden stopień, ale wieje i odczuwalna jest minus cztery. Tutaj widać solo, nawet na sosie było sypane, więc zobaczymy. Tu mam rzepaczek. Nie wiem, czy coś będzie widać, ale zaraz zatrzymam się w innym miejscu. Dziwnie wygląda, bo wiatr podwraca mu liście i tak. Tutaj też mam. No ale co, rzepaczek jak rzepaczek, normalnie, nic mu tam nie widać. Gdzieś śnieg był, ale o tam na, na wzgórzu widać, yy, tam gdzie słońce nie dochodziło, no to, to jeszcze śnieg jest. zero przecinek sześć milimetra wody spadło z tym śniegiem. No jest! Nie podział się. Nic mu się nie dzieje. Eee, no i pamiętajcie, nie ma co się przejmować tym, na co nie mamy wpływu. Czy będzie minus dwa, minus jeden, minus siedem, nie mamy na to wpływu. I co będzie, no. Yy, jedynie z tą regulacją właśnie, bo nigdy nie robiłem przed przymrozkami, aczkolwiek zawsze były jakieś tam robione mm, opryski. I nie wiem, w rzepaku jakoś chyba nie widać te, tego, żeby coś tutaj się działo, bo pszenicę to nieraz miałem żółte, yy, poprzypalane właśnie przez regulator, więc no, to oczywiście może dopiero przy nim wyjść, może, ale przebarwiać się nie przebarwia, jakichś tam kolorów innych nie nabiera. No. A mrozy miały być, już teraz widzę, że pokazują coraz y, słabsze, więc jesteśmy dobrej myśli i działamy dalej. Trzymajcie się, na razie, cześć.